Niespodziewanie tuż przed świętami nadarzyła nam się przygoda, kilka godzin w Oslo, stolicy Norwegii. Kilka godzin po czasie, najpierw lot został odwołany, a kolejny był opóźniony o 153 minuty, wyruszyliśmy. Stąd te widoki z samolotu nocą. Nie mogliśmy też sobie odpuścić, więc, mimo że z samolotu i jak zaraz zobaczycie z tramwaju, niewiele było widać. Zaczęliśmy od mocnego zwiedzania tuż po zakwaterowaniu. Polska. Jak ci się jedzie pociągiem z Lotniska polska, do hoteliku? Nie dobrze. Nie dobrze. cicho jest, strasznie. Tyle piwnic, nie wiem, kto wytrzyma. Jeszcze wejść I do. Patrz jak ładnie widać Oslo. No. O, na kojarzę to miejsce. Fajne. <gry> Zawsze się jaram metrem, ale tym razem niezbyt korzystaliśmy. No to w drogę, Piechotą. Spacer nocny rozpoczęliśmy od przejścia z hoteliku na St. Olaf's Place, gdzie znajduje się rzeźba Alice Fontaine. Stamtąd było też widać odrobinę St. Olaf's w Kirkę, ale poszliśmy za dźwiękami klubów i światłami w stronę centrum. Przeszliśmy całą Uniwersytet z Gata obok Starej Galerii Narodowej, którą widać tutaj. I różnia z tych miejsc oraz pubów aż do głównego dep... Przy ulicy Kars-Johans odbywały się targi Jul i Winterland, które pokazuję w innym filmiku. A tutaj już jesteśmy przed parlamentem. Stała tutaj piękna choinka, ale dla mnie jeszcze ciekawsze okazało się to, co znajduje się za parlamentem. O czym za chwilę. to norweska firma produkująca wyroby czekoladowe. Słynie głównie z mlecznej czekolady, quick lunch oraz i deserów. Osobiście uwielbiam niemal wszystkie odmiany tej czekolady. Praja to życie. Pochodziliśmy jeszcze trochę po uliczkach. Niemal każda miała inne oświetlenie i było bardzo przyjemnie tak spacerować. Bez tłumów i w świątecznym klimacie. Tu jest stat narodowy i pomnik Henryka i którego sztukę Nora widzieliśmy kiedyś w Teatrze w Moldze wszystkie kluby pozamykali, wszystkie imprezy się pokończyły. Aha. Podoba mi się to. Bardzo ładnie jest. Świąteczna atmosfera i z moją Kasią przyjemnie. Sympatycznie, bardzo. <grymne> <grymne> Ale czas. Wracając z ulicą uniwersytecką, odnaleźliśmy też Tulin Locke Street Light. Nocą się super prezentowało, taki prosty pomysł, a zrobił na nas niesamowite wrażenie. Wyprowadził nas pod Muzeum Historyczne w Oslo, skąd poszliśmy już do hotelu, ale najpierw trochę się pojaraliśmy i połaziliśmy wzdłuż tych linii, które robią tam różne kształty. Kolejny dzień zaczęliśmy od śniadanieka i chcąc wykorzystać pozostałe godziny przed lotem, ruszyliśmy na spacer. Z ciekawostek tutaj jest znaczek szlaku świętego Olafa, który widzieliście już pewnie na filmiku z Trondheim, gdzie szlak się kończy. Tutaj znajduje się centrum pielgrzyma, nie bez powodu zresztą. Niestety stary kościół ewangelicko-augsburski, który zobaczycie za sekundkę, w dzielnicy Aker, był w remoncie. A wewnątrz? Sprawdźcie w internecie. Naprawdę robi wrażenie, jest taki kamień i no... jak w filarach ziemi. <grystanie> I dotarliśmy do rzeki z wzdłuż której dojdziemy sobie do centrum. Aker Selva ma około 10 km długości, spadek 149 metrów i jest główną rzeką Oslowo, wokół której przez cały rok tętnie miejskie życie. Tutaj piękny Omont Bru z 1852 roku. Fajne robi wrażenie, jak się idzie, idzie po drugiej stronie, to słychać takie podbijanie i czuć je. <grafię> Mega wrażenie robią oczywiście też wodospady. Wędrując brzegiem rzeki, można zobaczyć aż 20 wodospadów, przejść lub minąć przez 23 mosty i zapoznać się z bogatą historią Oslo, poznając kilka dzielnic czy były fabryki. My zaczęliśmy gdzieś od połowy. Tutaj mamy Shiali het Brua, gdzie zakochani wyszają kłódki na znak swojej nieprzemijającej miłości. Na całym świecie jest ich całkiem sporo, nie mogło zabeknąć, więc też w stolicy Norwegii. Przed nami kolejna ciekawostka architektoniczna i kolejny przykład wykorzystania dawnych budynków przemysłowych. E, zaraz zobaczycie ten budynek po lewej, taki mega bardzo wysoki. Ten budynek przed laty pełnił funkcję silosu na zboże. Obecnie jest to akademik. Szczerze to czytaliśmy o tym, ale nigdy nie widzieliśmy takiego wykorzystania dawnych silosów i wydaje się, że to się świetnie sprawdza. Robi niesamowite wrażenie, jest mega wysokie i widać, że to był kiedyś silos. Boxy akademików jest Nedrefos i tu był opisany ten mechanizm. To jest coś dla ryb, a niestety nie pamiętam. Może Wy się lepiej na tym znacie, i dacie znać w komentarzu, co to mogło być. Madhallen, Oslo. To miejsce, które wygląda mega nowocześnie i niech Was nie zwiedzie. Średnio chciałam zbaczać do tego budynku, ale ta zadaszona strefa gastronomiczna z kawiarniami, restauracjami i sklepami specjalistycznymi drobnych norweskich producentów jest po prostu magicznym miejscem przepełnionym niesamowitymi zapachami. Koniecznie zaglądnijcie, a najlepiej skosztujcie jak tu będziecie. Żałuję, że nie możecie tego poczuć. Ja się zakochałam w tym miejscu i rzeczy, które tam są sprzedawane też świetnie po prostu wyglądają. Patrzcie, jaki pomysł na lampy. No i tu już puszności moje. Mm, no mam. Wychodząc z Madhallen w kierunku rzeki, trafiamy na najbardziej odrealnione miejsce, bez wątpienia najbardziej kolorową dzielnicę Oslo Grunnerloka, o ile dobrze to wymawiam. Teraz spokojna, ogólnie uważana przez wielu za artystyczną i imprezową mekkę stolicy Norwegii specyficzny klimat tego przepełnionego awangardą i mieszanką kulturową miejsca trzeba poczuć na własnej skórze. Totalnie inny świat. Wszędzie graffiti, rzeźby, konstrukcje. Naprawdę bardzo ciekawe miejsce. Ankerbrua z 1926 roku nazywany jest też bajkowym mostem ze względu na cztery rzeźby, po jednej na każdym rogu. Rzeźby zostały zaprojektowane przez norweskiego rzeźbiarza i artystę, a każda figura przedstawia innego norweskiego bohatera ludowego z norweskich klech. A tu już kaczuchy! Idziemy sobie dalej. O, ten mostek możecie znać z. Wielu zdjęć, y, bardzo nowoczesny. Obecnie niestety jest cały w graffiti i do takich niezrozumiałych, gorszych niż w poprzedniej dzielnicy. To już koniec naszej trasy wzdłuż rzeczki. Dotarliśmy mniej więcej do centrum i ruszamy do poszukiwania biblioteki. Najpierw jednak trzeba przejść przez główny dworzec. Widać już nasze dwa kolejne cele, Dajszmańskie Biblioteks i Opera House. Mogę wszystko źle czytać totalnie, <grym> ale najpierw trochę zabawy, jak zawsze. Biblioteka publiczna w Oslo zdecydowanie nie jest zwykłą biblioteką. Mnie oczarowała, byłabym tam chyba codziennie. Składa się z pięciu pięter. Na każdym jest coś innego. Jest bardzo otwarta i bardzo ciekawa. Są wygodne fotele, są windy, które sprawiają, że jest to miejsce dostępne dla każdego. Na drugim piętrze są zabawy dla dzieci i dorosłych, książki też dla dzieciaków. Na w trzecim piętrze są maszyny lutownicze i jakieś różne inne rzeczy. Zaraz zobaczycie jak dziewczyny tutaj szyją, tworzą, projektują. Są drukarki 3D, którymi można sobie zarezerwować, coś wydrukować. Nie płaci się za maszynę, za sprzęt. Płaci się ewentualnie za materiał, jeśli nie ma się własnego. Mm. No i na piąt. O, planszówki też są. <laughs> można sobie wypożyczyć, grać. Są wielkie szachy. Y są też konsole. Jest kilka instalacji, które tam na poprzednim zdjęciu było widać, że sobie słucham i oglądam. Naprawdę świetna sprawa. Na piątym piętrze są widoki, troszkę pozasłaniane przez szyby czy przez żaluzję, ale naprawdę jest to mega magiczne, ciekawe miejsce, w którym można spędzić mnóstwo czasu. A tu widać, ile jest polskich książek, bo jest polski dział też. Jest to cały ten regał, który tutaj pokazuje. To wszystko to są polskie książki, jeszcze na odwrocie tego samego regału, więc jest w czym wybierać, chociaż z tego co widziałam większość raczej starsza niż nowsza. Biblioteka skradła moje serce, a stąd już widać Operę, która będzie naszym kolejnym punktem. Jeszcze tylko zaglądnijmy do Biblioteki Przyszłości. Ta instalacja robi mega wrażenie, pachnie w niej tym drewnem, ale jest też trochę smutna. Światło przypomina jakby wejście na jakieś dyskietki i w Bibliotece Przyszłości nie ma książek. Jest to ciekawe do zastanowienia. Możecie dać w komentarzu, co o tym myślicie. A myśmy już wyszli z biblioteki i patrzymy na operę i Oslofjord. Spokój i cisza, rzeźba She I, i fiordzik zamordnięty ze śniegiem zimowo, tam ludzie dokarmiający kaczki, łabędzie i nowe muzeum Manka, pod które zaraz też podejdziemy. Na dach opery niestety nie można było wchodzić, w sensie można było, ale na własne ryzyko woleliśmy nie ryzykować przed świętami jeszcze bardziej. za Muzeum Manka, kolejna rzeźba Moren, czyli Matka. Zmieniając perspektywę, zmienia trochę jakby swoje kształty, więc jest ciekawa. A tu już jesteśmy w operze w środku. Hmm. Taka instalacja trochę do dziadka do orzechów, dzieciaki ganiające po całym budynku, no i konstrukcja, która jest chyba tam w środku najciekawsza. Stwierdza Akerhus, potężny, zabytkowy kompleks. Zamek zbudowany w celu obrony stolicy Norwegii. Prace nad fortecą zaczęły się jakoś w XIII wieku. Obecnie znajduje się tu szereg muzeów o charakterze militarnym, i nawet za chwilkę zobaczymy kilka jakichś czołgów. No, widać, że tu jest kawał cegły, jest to naprawdę spora przestrzeń. Na pewno warto to przejście, przynajmniej tak pospacerować, zobaczyć. Tam daleko po prawej na wzgórzu widać troszeczkę skocznie Holman To jest jedyny punkt, z którego widzieliśmy ją z daleka, patrząc twierdzę w kierunku właśnie ratusza. Następnym razem może zobaczymy ją z bliska. Stronę ratusza. Mieliśmy plan pojeździć z przystanku Contras do Vigaland Park, ale stwierdziliśmy, że jednak mamy dosyć mało czasu, a chcemy zdążyć na te loty. Więc wysiedliśmy trzy przystanki za tym, na przystanku soli, czyli tutaj, i przeszliśmy się w kierunku y, głównego placu, gdzie były targi świąteczne. Przeszliśmy obok Norweskiego Instytutu Noblowskiego, gdzie jest również po piersi Alfreda Nobla. Do królewskiego parku. Wchodzimy w boczną bramą. Jednak od razu widać zamek. Po lewej mijamy pomnik Królowej Maut odsunięty przez króla Olafa V w 1959 roku. Ogólnie w całym parku znajduje się 7 posągów. Zobaczymy na pewno jeszcze jeden, ten, który widzimy już teraz króla Karla Johanna na koniu. Na razie chodźmy do zamku. To oficjalna siedziba norweskich monarchów jeden z najbardziej charakterystycznych budynków w stolicy, wybudowany w XIX wieku. Jednak jak w Wielkiej Brytanii, nie ma tu wielkich płotów, jest tylko kilku strażników. Jest bardzo fajnie i otwarcie. Jak wszędzie w Norwegii, również tutaj można spotkać ciekawych ludzi. Jak pana z dwoma plecaczkami w kurtce, ale w samych shortach. Jest to bardzo otwarty teren. Jeszcze raz spójrzcie na ten zamek, w którym przypominam dalej mieszka monarcha. Stąd pozdrawiają wszystkich 17 maja, jak jest święto narodowe. I może coś więcej o pomniku króla Karla Johanna na koniu, na którym siedziała przed chwilą Mewa. Jest to najstarszy pomnik w całym parku. Stoi centralnie przed zamkiem i spogląda na główny deptak w kierunku parlamentu. Twierdzi się też, że to największa pojedyncza rzeźba z brązu, jaką kiedykolwiek zniesiono w Norwegii. Jak to za dnia wygląda? nie. widać tych światełek na drzewach. No, nie tak. Ale twój tunel widać. Jeśli chcecie wiedzieć o jakim tunelu mówi Konrad i jak wygląda Winterland w Oslo, to mam na to osobny filmik. A teraz powolutku kierujemy się do hotelu po bagaże i z bagażami na stację. Właśnie tutaj. I tą stacją na lotnisko. I kilka atrakcji z Oslo Airport. Nagrywam no, szybko. Okay. Será? puste butelki na Garden Moen to można uzupełnić wodą pitną z takiego super kraniku. Polecam. Na tym lotnisku też mi się podoba, że często jest jakaś sztuka. Tu akurat mamy dwie, dwie prace manka. One są często zmieniane. Często je sobie oglądam na nowo. I zawsze się coś dzieje. I w końcu Polska. Zaraz po ten Mikołaj dolecimy do Kolbuszowej i będziemy już w domku. To była fajna wyprawa.